Cześć, więc dzisiaj pomyślałem sobie o tym, żeby stworzyć profesjonalnego maila dla mojej firmy, więc do tego jest potrzebna domena, do tego jest potrzebny hosting, trzeba kilka różnych rzeczy skonfigurować. No i rozpoczniemy sobie od tego, że właśnie trzeba kupić domenę. Ja pomyślałem, że jeżeli moja firma nazywa się Kamil Kaczmarek Solutions, to po prostu pójdę w kamilkaczmareksolutions.com. No i z tego tytułu trzeba było rozejrzeć się za ofertami w różnych miejscach, gdzie takie domeny właśnie sprzedają. Całość jest mi potrzebna po to, że no, po pierwsze wygląda to profesjonalnie, dobrze jest mieć właśnie takiego maila. No i po drugie chciałbym w opisie filmików na YouTubie, gdzie właśnie dzielę się wiedzą, gdzie pokazuję różnego rodzaju case studies, co już udało się wykonać dla przyjaciół, dla klientów i tak dalej. No to chciałem, żeby jeżeli ktoś będzie chciał się ze mną skontaktować, to żeby mógł to zrobić właśnie przez tego maila i zależy mi na tym, żeby wyglądało to profesjonalnie. Więc przejdźmy sobie do wyboru domeny. I teraz tak, żeby jeszcze mieć to, żeby to wyglądało profesjonalnie, żeby to było na przykład .com albo .pl albo .ai, w tej chwili to jest bardzo taka domena chodliwa w dobie AI właśnie, albo .io, no to to nie są niestety rozwiązania bezpłatne, ponieważ no, osoby sprzedające te domeny doskonale, miejsca sprzedające te domeny doskonale zdają sobie sprawę z tego, że to jest chodliwe, że dobrze to wygląda, mieć stronę .com, dlatego nie jest to bezpłatne, da się też to zrobić bezpłatnie. Wtedy te strony, te końcówki tych stron, te domeny są takie dziwne, brzydkie, coś w rodzaju na przykład .tk, .ml, różne, różne są. No mi zależało na com, dlatego trzeba było się za tym rozejrzeć. Jest kilka miejsc, gdzie można sobie coś takiego kupić. Tak więc to są takie miejsca, które ja znam. To jest Namecheap, GoDaddy, Domain.com, Dynadot i Aftermarket. Warto sprawdzić sobie te różne miejsca, żeby po prostu zorientować się w cenach, wybrać najlepszą dla siebie opcję. No i ja poszedłem sobie w Kamil Kaczmarek Solutions, tak jak nazwa mojej firmy, .com. Zależało mi na tym com, bo jestem otwarty na współpracę. No chciałbym w przyszłości zarabiać w lepiej stojącej walucie niż złotówki, w dolarach, w euro i tak dalej, więc myślę, że jest to przyszłościowe myślenie, żeby iść sobie akurat w .com. No i teraz ta domena będzie już zajęta, ponieważ już ją kupiłem, natomiast sprawdźmy sobie na przykład kamilkaczmarek.com, czy jest to wolne w ogóle. Okazuje się, że tak, że jest to wolne, więc sprawdźmy sobie ceny w innych miejscach, żeby po prostu zrobić porównanie.
Podejrzewam, że tych miejsc takich, gdzie można kupić domeny, giełdy domen, podejrzewam, że tego jest znacznie więcej. No to są takie, które ja znam. To nie jest jedyna możliwa opcja. Na pewno jakby głębiej poszukać, lepiej się zastanowić, to będzie można sobie coś takiego trafić. Być może nawet taniej, bo coś będzie na przykład niszowe albo będą dobre promocje. No trzeba zrobić research. Jak widać, tutaj ciekawe jest też AI. Ja też się zajmuję sztuczną inteligencją, także to mogłoby być dla mnie. Natomiast jak myślę o 80 dolarach rocznie versus 10 dolarach, no to myślę sobie, <laughs> że .com spokojnie da radę. To jest akurat to, co ja finalnie wybrałem, czyli wziąłem sobie GoDaddy, no bo jak porównywałem w różnych miejscach, to wydało mi się to być najlepsze, więc ja skorzystałem z GoDaddy, dodaj do koszyka, potem sobie poszedłem w koszyk. Ja miałem zniżkę z tego tytułu, że po prostu wcześniej nie kupowałem domeny żadnej na GoDaddy, więc mnie to kosztowało właśnie 5 zł za pierwszy rok, gdzie później w przyszłości jest to 109 za rok. Nie kupowałem nic innego, bo właśnie teraz chcę przejść do tego, żeby zrobić tego maila, no to teraz tak, poczta profesjonalna to jest 5 zł za miesiąc. No, dałoby się to zrobić, ale ja sobie pomyślałem, że znajdę jakiś sposób na to, znajdę jakieś rozwiązanie, żeby zrobić to zupełnie za darmo. Więc przeklikałem sobie wszystko w tej najbardziej podstawowej wersji, żeby niczego nie kupować, znaczy żeby niczego dodatkowego nie kupować oprócz domeny. No i tam wiadomo, pododawałem, tutaj tak jak mówię, nie dodawałem poczty firmowej, pełnej ochrony, niczego. Kliknąłem zapłać, dodałem swoją kartę, kupiłem domenę. Teraz co dalej należało zrobić? Taką domenę trzeba było gdzieś zhostować. Podejrzewam, że oni też tutaj właśnie to GoDaddy mieliby jakiś tam hosting u siebie. Natomiast ja znalazłem taki hosting jak Infinity Free, który można po prostu, no który jest free, no więc nie trzeba płacić, także skorzystałem z tego rozwiązania. Więc wszedłem sobie na Infinity Free, oczywiście zalogowałem się, kliknąłem Create Account, dodałem Custom Domain, czyli dodałem moją domenę kamilkaczmareksolutions.com, kliknąłem Check Availability. No, ja już to mam zrobione, natomiast a sprawdźmy, żebym mógł to pokazać, jak to wygląda, jeżeli to jeszcze nie jest zrobione, jeśli ktoś to robi po raz pierwszy. OK. Musiałem utworzyć hasło, natomiast co jeszcze ważne, tutaj wyskakiwał mi błąd, że to był dokładnie ten błąd, że moja domena jeszcze nie wskazuje na serwery Infinity Free, że powinienem to zmienić, że może to potrwać od kilku godzin do nawet tam chyba do 48 godzin, czyli 2 dni. Więc żeby utworzyć to hasło, utworzyć to konto, najpierw muszę zrobić to. Tak więc wróciłem sobie do dashboardu mojej domeny, czyli wszedłem sobie na panel GoDaddy, wszedłem w domena, zarządzaj DNS i tutaj w serwery nazw po prostu dodałem to, co było wymagane, czyli dodałem ns1 infinityfree.com i ns2 infinityfree.com. Zupełnie tak jak pokierował mnie ten hosting Infinity Free. Bez żadnego problemu po dodaniu tego potrwało to paręnaście minut. Tak jak mówię, może to trwać do 48 godzin. No i gdy było to gotowe, tak naprawdę utworzyłem sobie konto na Infinity Free, gdzie w takim panelu można już robić rzeczy. Można już robić rzeczy, co to w ogóle znaczy? No między innymi będzie można zrobić sobie to, co chciałem zrobić, mianowicie ogarnąć tego maila profesjonalnego w taki sposób, żeby nie trzeba było za niego płacić. Ok, więc jeśli mam już domenę kamilkaczmareksolutions.com i mam ją naprawdę po taniości i chciałbym mieć teraz profesjonalnego maila, to trzeba znaleźć sposób na to, żeby tego maila profesjonalnego też mieć za darmo. I pomysłem jest użycie czegoś takiego jak ImprovMX Account i żeby jak gdyby zespolić to z Gmailem, z już istniejącym jakimś tam kontem na Gmailu, na którym po prostu będę sobie odbierał maile, czyli one do ludzi będą wychodziły jako na przykład contact@kamilkaczmareksolutions.com. Ludzie będą wysyłać maile na contact@kamilkaczmareksolutions.com, ale ja wszystkim będę sobie zawiadował w Gmailu i Gmail oczywiście też ma takie rozwiązanie, natomiast ono jest płatne. To jest taki sposób trochę na porotowanie tym wszystkim, żeby się udało to zrobić w inny sposób. Więc tutaj wpisuję nazwę domeny. Ok, więc jak widać dostałem error, że this requires domain was not found. Więc jest coś takiego jak DNS Checker i tutaj można sobie po prostu wrzucić swoją domenę, bo rzecz jest tego typu, że po prostu być może gdzieś tam między sobą te przesyły jeszcze się nie zrobiły i być może będę musiał to poczekać jeszcze i zrobić to troszeczkę później. Za chwilę powinno się to okazać. Według tego narzędzia wszystko jest w porządku, dlatego teraz krokiem mogłoby być wejście sobie tutaj do panelu i w MX Entry, żeby dodać te rekordy i priority. Więc tutaj jest to MX1 z tego ImprovMX z dziesiątką i jeszcze dodamy 2 z dwudziestką. Dlaczego tak? Nie wiem i nie <laughs> będę zgrywał bohatera, tak po prostu jest w poradniku, przy pomocy którego no, posiłkuję się, żeby to zrobić. Teraz jeszcze jest coś takiego jak SPF Records. To jest z tego, co wyczytałem, takie jakby zabezpieczenie przed tym, żeby spamerzy nie wysyłali jako właśnie jak się dodaje do maila, że wysłano z, to żeby ktoś sobie mojej domeny nie używał. To jest takie zabezpieczenie. No i ok, dodałem też coś takiego właśnie tak jak w poradniku. Sprawdźmy, czy być może teraz będzie się już to dało zrobić na tym ImprovMX. Ok, chyba <laughs> wychodzi na to, że ja próbowałem się po prostu zalogować do nieistniejącego jeszcze konta, więc być może to było problemem. No ale to wszystko, co miałem tam zrobić, było też jak gdyby kolejnym krokiem, więc nie ma żadnego problemu. Z tego, co się orientuję, te dwa trzeba ze sobą zespolić i właśnie w tej chwili to robię. Standardowa ankietka, którą można kliknąć skip, natomiast czemu nie? Czemu by tego nie wypełnić? Ok, save changes. Ok, mamy weryfikację. Sprawdźmy, co dalej. Więc teraz już idziemy działać sobie na Gmaila. Musimy wejść do ustawień konta, włączyć weryfikację dwuetapową. Ok, więc włączamy weryfikację dwuetapową. Włączono, jest ok. Teraz musimy stworzyć coś takiego jak app password. Do tego jest taki link. Oczywiście tam trzeba się zalogować na swoje konto. Po zapamiętaniu sobie tego hasła, czy tam zapisaniu, ponownie trzeba wejść do tutaj, gdzie jest konto. Przepraszam, tutaj gdzie jest mail i trzeba sobie wejść w zobacz wszystkie ustawienia. Następnie konta i importowanie. Wyślij jako dodaj inny adres e-mail. Nazwa, imię, nazwisko. Adres e-mail contact@kamilkaczmareksolutions.com. Nie klikamy traktuj jako alias, klikamy dalej. Tutaj klikamy wpisujemy smtp gmail.com. Port zostaje taki był, ten protokół. Tutaj wpisujemy sobie maila, na którym będziemy odbierać po prostu, który będzie naszą skrzynką, tak? Wpisujemy oczywiście to hasło wygenerowane w aplikacji, co było przed chwilą. I z tego, co mi się wydaje, wszystko się udało. Teraz trzeba po prostu wejść na tego maila, który w moim przypadku to jest zawsze pomogę 97@gmail.com, wrzucić tutaj kod potwierdzenia i mamy to. Ja miałem tę wiadomość w spamie, natomiast udało się podać ten poprawny kod. Myślę, że wszystko będzie ok. Za chwilę trzeba będzie to oczywiście przetestować.
Dostałem maila od ImprovMX that my email was successfully added, więc wszystko wygląda, że jest ok. No i teraz co? Wypadałoby to sprawdzić, więc ja sobie z telefonu, z innego adresu mail napiszę na contact@kamilkaczmareksolutions.com. No i sprawdzę, czy przyjdzie to na tą skrzynkę. Właśnie wysłałem maila z telefonu, z jeszcze innego adresu mailowego. No i wychodzi na to, że maila otrzymałem. Niestety jest on w spamie, więc za chwilę będziemy próbowali z tym walczyć. Klikam, że to nie jest spam. Natomiast zobaczmy. No, wysłano na contact@kamilkaczmareksolutions.com i dostałem to na tą skrzynkę. Dostałem to do spamu. Spróbujemy coś z tym podziałać, natomiast wychodzi na to, że działa. Za chwileczkę sobie z tym podziałamy, natomiast teraz wypadałoby też wysłać maila celem stestowania do siebie na innego maila oczywiście, natomiast no właśnie, żeby sprawdzić, czy to działa, czy maila dostanę z contact@kamilkaczmareksolutions.com. Tu widzę, że mi się jeden symbol zapodział, za chwilę też to poprawię, natomiast sprawdźmy, czy działa to też w drugą stronę. No i właśnie dostałem maila, tutaj widać, albo nie wiem, czy widać, <laughs> trzeba uwierzyć mi na słowo, że wyświetla się, że dostałem maila od Kamil Kaczmarek o treści test jako temat i jako body, ok. Natomiast sprawdźmy po prostu, czy wyświetla się tak. Jest contact@kamilkaczmareksolutions.com. Tak więc zadziałało. Jestem zadowolony, bo udało się ominąć kilka miejsc, w których trzeba płacić kasę, na przykład zakładając sobie, znaczy zakładając, kupując domenę na tym GoDaddy, no to była tutaj opcja do obsługi maila, gdzie to kosztowało $5, tam 4 chyba 67 co miesiąc, więc tym sposobem udało się zaoszczędzić tę jakąś tam kasę w skali miesiąca, no co w skali roku robi już jakieś tam koszta, nie? Także tyle dziś, co się udało osiągnąć od samego początku. Całość polegała na tym, że potrzebowałem profesjonalnego adresu mailowego dla mojej firmy Kamil Kaczmarek Solutions i nie chciałem i chciałem zintegrować go z Gmailem, aby wszystkie maile były dostępne w jednym miejscu. Nie chciałem jednak płacić za usługę hostingową. To znaczy bardzo zależało mi na tym, żeby był taki profesjonalnie wyglądający ten mail, a nie gdzieś tam na przykład kamilkaczmareksolutions@gmail.com, tylko żeby jednak była ta domena, bo to dodaje profesjonalizmu.
No i chciałem zautomatyzować proces odbierania i wysyłania maili przez contact@kamilkaczmareksolutions.com bezpośrednio z mojego konta Gmail, nie korzystając z zewnętrznych narzędzi czy płatnych usług i nie korzystając z tego gmailowego rozwiązania, gdzie tam też jest jakiś miesięczny fee w wysokości kilku tam dolarów, więc za to też trzeba płacić. No i jak się za to wszystko zabrałem, więc sprawdzałem sobie różne te miejsca, gdzie można kupić domeny, domain.com, Namecheap, Aftermarket, to GoDaddy, jeszcze tam chyba ze dwie, trzy inne. No i wybrałem GoDaddy, żeby sobie kupić domenę, bo była to najbardziej atrakcyjna cena, tam 5 zł do przyszłego września, do września 2024 i od tego września 2024 następny rok to jest tam około 100 zł rocznie. Użyłem sobie do hostingu tego Infinity Free, no bo ten hosting jest darmowy. Ogarnąłem to narzędzie ImprovMX, skonfigurowałem to z Gmailem, żeby wszystko mieć w jednym miejscu. No i korzyści: profesjonalny mail bez dodatkowych kosztów, wszystko jest centralnie zarządzane, wszystko jest w jednym miejscu i tyle. Takie zadanie, taka automatyzacja, takie znowu połączenie różnych rzeczy z różnych miejsc. Jeśli ktoś potrzebuje tego typu pomocy, już ma jakiś pomysł na coś albo w ogóle nie wie jeszcze, jak coś tam wykonać, ale ma jakiś problem i sądzi, że byłbym w stanie pomóc, to odzywajcie się na ten contact@kamilkaczmareksolutions.com. Myślę, że będziemy w stanie coś podziałać, coś wymyślić. Wystawiam fakturę, na pewno damy radę się dogadać. Tyle na dziś. Dzięki bardzo, do usłyszenia. Hej!